Dobra, jest druga czterdzieści w nocy we wtorek. I to wcale nie tak, że mam na piątą nastawiony alarm. Alarm wcale to nie jest tak. Ale zachciało mi się nagrać film, więc po prostu nagrywam, bo i tak jakby to będzie po prostu cud, jak pod tym filmem będzie jakieś pięćset wyświetleń. I backstory tego filmu jest takie, że po prostu wzięłam dyktafon, włączyłam let's go, nagram sobie do tego jakiś, nie wiem, dwuminutowy, trzy może, jakiś głos i, i chuj. I nazwę ten film Moje niespełnione ambicje, bo, bo jest ich naprawdę bardzo dużo. Dobra, więc niespełniona ambicja numer jeden, backstory Yukiego. Z tym jest bardzo długa historia, gdyż ja kasując to miałam osiem minut i miałam na to całkowicie piękny, rozpisany scenariusz, co się wszystko po kolei dzieje. I potem powstała taka historia, że wymyśliłam do tego dwa zakończenia. I jakby oba te zakończenia prowadziły do jakiejś śmierci. W zakończeniu pierwszym miały zginąć Marco poprzez samobójstwo przez kochanego synka, a w zakończeniu drugim miał zginąć Yuki jakby przez Marco, nie? Dobra, niespełniona ambicja numer dwa. Moja ukochana seria Bezpieczeństwo, której wypuściłam jeden odcinek i, i w sumie nic. To jakby nie wiem, po co to powstało. To, to, to kiedyś było, miało może sens, teraz totalnie to nie ma sensu dla mnie. Jakby pytam się siebie z przeszłości, po co ja to zaczynałam, a to ma prawie rok, a ja tego nie tkłam, nie? Kontynuacji tego już nigdy nie zrobię, a scenariusz gdzieś mi się skasował. Jeszcze tak tylko dodam takiej ciekawostce, że miałam zaczęty drugi odcinek, a po prostu gdzieś go wyjebałam. I to wszystko w sumie. Ambicja trzecia, backstory Marco, czyli totalnie postać, na którą miałam po prostu fazę, jakby myślałam o tej postaci dwadzieścia cztery na dobę. Wymyśliłam mu naprawdę zajebistą przeszłość. I poświęciłam dosłownie całą noc, żeby zrobić wstęp do tego, jakby mini-movie to miało być. Kiedy obejrzałam ten wstęp, już mi się znudziło <laughs> i już w to wyjebałam, nie? Tyle po backstory Marco w sumie. Dobra, ambicja czwarta i chyba to już przedostatnia. Taka większa ambicja. Już planowałam tego. Serię o dzieciach Samiego i Rona. Miałam do tej serii trzy podejścia i za każdym razem coś mnie w niej odrzucało. I ja teraz już nawet nie pamiętam, jak miały na imię te dzieci. Ten taki jakby ten piegowaty, ten to był Eli, a ten drugi to chyba był Ali albo Oli, już nie pamiętam totalnie. I w sumie nie pamiętam, o czym to miało być, bo to miało trzy wersje i za każdą wersją coś mi się nie podobało, w sensie w tej postaci Eliego, więc po prostu to się tego jakby grzecznie mówiąc pozbyłam. Pamiętam jedynie, że podobał mi się fakt, że to była taka postać taka genialna, była taki geniusz i nadal chciałam mieć, ja nadal miałam, mam w głowie ten fakt, że po prostu chcę mieć taką postać w swoim życiu. I w tym momencie powstał Evan. I o nim aktualnie piszę książkę, która jest już dosyć długa. Dałam to przeczytać w sumie dwóm osobom i obie się tym jakby zachwycały. I ta jedna z nich zmusiła mnie do założenia konta i ja tam tak sobie myślę, że to kiedyś w końcu opublikuję. Ale to bardzo daleka przyszłość i na razie skupiam się na filmie, który planuję generalnie od swoich urodzin. I chyba go, chyba go w końcu wstawię w tym czerwcu, dwudziestego pierwszego czerwca, tak.